Jesteśmy dzisiaj w Trzeboszowicach, gmina Paczków. Wizytujemy tutaj niedawno ukończoną budowę chodnika. Roboty zostały wykonane przez nasz Zakład Utrzymania Dróg. Mamy piękny, długi, bezpieczny chodnik do szkoły, czyli tutaj mieszkańcy już powinni być zadowoleni z tego, że ich dzieci dochodząc i wracając ze szkoły już będą poruszać się w sposób bardzo bezpieczny. W zeszłym roku wykonaliśmy tutaj przy szkole przejście dla pieszych i małą zatoczkę dla busów, które się zatrzymują i dowożą dzieci. W zeszłym roku padła też deklaracja, że teraz w tym roku wiosną rozpoczniemy budowę tego chodnika. Stało się, mamy ten chodnik, mieszkańcy są zadowoleni, dyrekcja szkoły też jest zadowolona. Wszystko dzięki bardzo dobrej współpracy z radnymi, przede wszystkim z panem przewodniczącym Bogdanem Wyczałkowskim, który osobiście u mnie zabiegał o tą drobną, ale bardzo potrzebną inwestycję na gminie Paczków.
Znaczy ja myślę, że tych potrzeb jak w każdym sołectwie jest mnóstwo. Ja się tylko cieszę, że w końcu się znalazł starosta, który docenił ten problem, bo nie ukrywam, jako burmistrz jeździłem 12 lat do starostwa i tego problemu nigdy się nie dało rozwiązać, a tu się okazuje, że niedużym wysiłkiem sił i kosztów można zrobić tak, aby dzieci, które chodzą do szkoły, były bezpieczne. I myślę, że tych potrzeb jest bardzo dużo, ale korzystając z okazji, to chciałbym podziękować panu Andrzejowi Kruczkiewiczowi i panu Damianowi Nowakowskiemu, że się przyłożyli i to, co obiecali, dopełnili. Dzisiaj jest chodnik zrobiony, pani sołtys, dzieci i myślę, że wszyscy mieszkańcy Trzeboszowic są zadowoleni. Trzymam kciuki, żebyśmy mieli takiego starostę, który rozumie nie tylko Nysę, ale również i sołectwa czy gminy, które należą do powiatu nyskiego.
Chodnik ten staraliśmy się bardzo długo. Ja jestem radną trzecią kadencję. Jak zostałam pierwszą kadencję radną, już zaczęłam starania o ten chodnik. Nie ukrywam, że deklaracje za poprzedni zarząd były takie, że ten chodnik zostanie wykonany, ale inwestycja nie doszła do skutku. Teraz obecny zarząd, obietnice pana Nowakowskiego i zostały spełnione. Nasze marzenie zostało spełnione. Także serdecznie dziękujemy w imieniu mieszkańców, dzieci, rodziców, pracowników za ten chodnik, a również dziękujemy również pracownikom, którzy ciężko pracowali przy tym chodniku, bo to oni w sumie największą tutaj rolę spełnili. Dziękuję bardzo panu dyrektorowi Dziubandowskiemu, który był tutaj na miejscu cały czas, dopilnowywał swoje prace. Podziwiam za pełen profesjonalizm.
Dobrze, dzisiaj jesteśmy w kolejnej miejscowości, w Kozielnie. To jest wyjątkowy czas, ponieważ Kozielno bardzo długo czekało na drogę, która łączy Kozielno z Paczkowem. Czeka bodajże 15 lat i stąd chciałbym podziękować panu staroście Kruczkiewiczowi i panu wicestaroście Damianowi Nowakowskiemu za to, że w końcu się doczekali drogi, która jest o tyle strategiczna, że jest jedyna, czyli każda karetka, każda pomoc, która jedzie do Kozielna, musi tą drogą przyjechać. Ona jest w opłakanym stanie i myślę, że dzisiaj mamy szczęście, że w końcu jest starosta, który się zorientował, że miejscowość Kozielno jest również w powiecie nyskim i również przychylnym okiem patrzy na gminę Paczków, jak i na sołectwo Kozielno.
Do końca czerwca rozpiszemy przetarg na budowę nowej nawierzchni drogi łączącej Paczków z miejscowością Kozielno. Jest to też inwestycja oczekiwana przez mieszkańców, chociażby z tego względu, że mamy tutaj miejscowość turystyczną z pięknym zalewem. Bardzo dużo turystów odwiedza ten region gminy Paczków. Droga nie jest w najlepszym stanie, więc podjęliśmy taką decyzję, żeby w tym roku wyremontować symboliczny kilometr, a w przyszłym roku będziemy się starać dokończyć ten odcinek. W sumie jest to odcinek, który ma ponad 1700 metrów. Cieszy nas też fakt z tego, że mieszkańcy tutaj, gdy jesteśmy dzisiaj, wizytujemy, są bardzo zadowoleni z tego, że wreszcie miejscowość Kozielno też została doceniona. I to nam się bardzo podoba. Zarząd poczyni wszelkie starania, żeby w przyszłym roku też zabezpieczyć takie środki i dokończyć całość tej drogi.
Chciałem też tutaj właśnie podziękować panu wicestaroście, panu przewodniczącemu rady, że zabiegali o ten remont. No, bardzo cieszymy się z tego powodu, bo czekaliśmy dość długo, no i doczekaliśmy się. Także tutaj wiadomość dla mieszkańców i dla mnie jako sołtysa jest bardzo fajna, że po prostu ta droga zostanie nam wyremontowana.